Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat Słowacji, ponieważ nastąpiły pewne aktualizacje różnych informacji, które się pojawiły. Chciałbym Was o tym poinformować, ponieważ Słowacja zamyka swoje granice, nie wszystkie, ale no bardzo mało zostanie tylko i wyłącznie do przekraczania granicy, jeśli byśmy chcieli wybierać się gdzieś za, na, na południe do innych krajów jadąc. Aktualizacja nastąpiła szóstego lipca, czyli od piątego lipca władze słowackie zamknęły niektóre przejścia polsko-słowackie. Informacje wszystkie, które Wam przekazuję, to są ze strony Ministerstwa Polskiego. Będę linki chciał Wam wkleić w opisie filmu pod spodem. Także tam będziecie mieć nie tylko do stron rządowych, ale jeszcze kilka jakichś artykułów i linków będzie z innych jakichś rzeczy, żeby bardziej Wam spróbować określić różne warianty ewentualnie rozwiązań. I tak, na pewno ja Wam przeczytam tylko nie wszystkie, niektóre są zamknięte, ale które będą tylko otwarte, czyli otwarte będą przejścia graniczne w Barwinku, w Piwnicznej, w Jurgowie, Chyżnym, Korbielowie, Zwardoniu, to jest droga krajowa dwunastka i Zwardoń, droga S jeden, autostrada D trzy. Do tego jeszcze tam wchodzą kolejowe, turystyczne, rowerowe i piesze szlaki, które są otwarte, natomiast pozostałe będą zamknięte. Także to jest, jeśli chodzi o granice. Teraz będę chciał Wam przedstawić odnośnie kwarantanny, zasad wjazdu, przekraczania granicy już na tych przejściach granicznych, które są otwarte. Więc teraz Wam przedstawię dalszą informację. Jeśli chodzi o przejazd i dostanie się już na tych otwartych przejściach granicznych, no to mamy możliwość wjazdu na, na teren Słowacji. Między innymi to tam jest podzielone też na grupy. Polska i wiele państw Unii Europejskiej jest jakby w grupie zielonej. Mówię teraz o zielonej grupie, czyli wjeżdżamy do Słowacji <clears throat> bez kwarantanny, ale tylko osoby, które wypełnią, zarejestrują się w specjalnym druku, gdzie też to będziecie mieć wszystko właśnie w tym linku, lub posiadają zaświadczenie o negatywnym wyniku testu P T, P C R na COVID nie starszym niż siedemdziesiąt dwie godziny. Wjeżdżają z Austrii, Czech, Polski lub Węgier i posiadają zaświadczenie o negatywnym wyniku testu antygenowego na COVID dziewiętnaście nie starszego niż dwadzieścia cztery godziny, wykonanym w jednych z tych krajów lub na Słowacji. Kolejne to jest, posiadają dokument potwierdzający fakt, że w ciągu ostatnich stu osiemdziesięciu dni przebywa, przebyli chor-, zachorowanie na COVID dziewiętnaście albo mają nieukończone osiemnaście lat, czyli nie ukończyli jeszcze osiemnastego roku życia.
Lub posiadają dokument potwierdzający fakt, że zostali zaszczepieni pierwszą dawką szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście i to będzie tak AstraZeneką, Johnson and Johnson, Moderną lub Pfizer, Pfizerem BioNTech. I od daty tego szczepienia minęło co najmniej dwadzieścia jeden dni, a ponadto. I też są jeszcze kolejne, kolejne takie podpunkty. W przypadku dwudawkowej szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście AstraZeneca, Moderna lub Pfizer BioNTech nie minęło więcej niż dziewięćdziesiąt dni od daty podania pierwszej szczepionki, a druga dawka tego szczepienia nie była jeszcze podana. W przypadku zaszczepionych drugą dawką dwudawkowej szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście AstraZeneca, Moderna lub Pfizer BioNTech nie minęło więcej niż dwanaście miesięcy od daty podania pierwszej szczepionki. W przypadku jednodawkowej szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście Johnson and Johnson nie minęło więcej niż dwanaście miesięcy od daty tego szczepienia. I kolejny podpunkt: w przypadku zaszczepienia jedną dawką szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście AstraZeneca, Johnson and Johnson, Moderna lub Pfizer-BioNTech od dnia pierwsz-, pierwszego zaszcze-, szczepienia minęło nie więcej niż dwanaście miesięcy, a ta dawka szczepionki została podana w terminie do stu osiemdziesięciu dni od chwili przybycia, przebycia zachorowania na COVID dziewiętnaście. Także na pewno jeśli nie będziecie spełniać tych warunków, no to musicie się liczyć z kwarantanną na miejscu. Osoby, które nie spełniają warunków określonych powyżej, podlegają kwarantannie w warunkach domowych lub hotelach kwarantannowych przez okres czternastu dni, które mogą zakończyć w momencie uzyskania przez nich we własnym zakresie negatywnego wyniku testu antygenowego lub R T P C R na COVID dziewiętnaście. Przy czym tym testom mogą poddać się już w pierwszym dniu kwarantanny. Także to, to wszystko jest właśnie zawarte w tych rygorystycznych przepisach. No, o tym, że trzeba wypełnić elektroniczny formularz, no to już Wam mówiłem o, o tym, w którym trzeba zaznaczyć miejsce pobytu na Słowacji, adres hotelu, schroniska lub innego miejsca, gdzie będziemy się zatrzymywać. No i tam inne, inne jeszcze dane, które, które będą potrzebne, będą wymagane. No i będą sprawdzane przez funkcjonariuszy policji, przedstawicieli Urzędu Zdrowia Publicznego. No będą kontrole po prostu, no, no co będziemy, co będziemy dużo mówić pod tym kątem. Także no, możemy się narazić na bardzo nieprzyjemną rzecz, jeśli nie będziemy zorientowani. Także staram, postarajcie się, zanim wyruszycie gdzieś drogę przez Słowację, dopytać, zorientować się o dokładnych wszystkich wytycznych, które wprowadziła Słowacja właśnie jeśli chodzi o przekraczanie granicy, bo, bo możemy mieć problem i wtedy, wtedy się okaże, że Że nasze wakacje to nie są wakacje, które byśmy sobie życzyli i chcieli w ten sposób przebyć, a wakacje mamy odpoczywać. Odpoczywać i starać się być, być spokojni wtedy na wakacjach. Natomiast jeśli będziemy nieprzygotowani do tego, no to, no to będzie bardzo nieprzyjemnych dużo różnych sytuacji, które nas przerosną i zamienimy czas, który chcieliśmy spędzić na odpoczynku, na bardzo, bardzo nerwowe, nieprzyjemne momenty w naszym życiu. Chyba nie na tym rzecz polega. Także zachęcam, zachęcam do prześledzenia wszystkich artykułów, jakich, jakie Wam się tylko nadarzą znaleźć, uda się Wam w internecie. Czytajcie, orientujcie się, możecie zadzwonić do biur turystycznych, oni pewnie też Wam udzielą dodatkowych informacji, jeśli macie tylko jakiekolwiek zawahania, jakąś niepewność. No, obawiam się, że, że może być raczej coraz gorzej z każdym dniem wręcz, bo to nic, nic optymistycznego. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia i naprawdę życzę wszystkim miłych, wspaniałych, pogodnych wakacji, abyśmy byli zadowoleni, wypoczęci, wrócili właśnie do pracy. Starajmy się, aby, aby upłynęły te wakacje naprawdę na odpoczynek, a nie na jakieś nerwy niepotrzebne. A to wszystko związane jest z tym, że no lepiej wcześniej wiedzieć o różnych rzeczach. Także dziękuję serdecznie. Na razie, cześć.